Не надо? Ой, не надо, пока не надо, пока нет, потом.
Nie? Yy, zasłonię, dobrze.
Ага. А можно тогда, чтобы вы перевели нам, да?
Да, я...
Сразу переведете?
Tak, tak, tak. Lepiej przetłumaczyć.
Коротко, коротко.
А вы могли бы развернуться вот так? Да. И смотреть на, на, на него.
Задавайте вопрос сказать.
Мгм. Ну, нам тоже хотелось бы узнать, почему вы сегодня здесь, что это за день такой особенный, почему именно сегодня вот вы приехали сюда.
Chcieliby bardzo Państwo dowiedzieć się, dlaczego wy jesteście Państwo tutaj, co to jest za dzień, dlaczego przyjechaliście akurat dzisiaj tutaj.
Jestem tutaj drugi raz. W zeszłym roku byłem tutaj na spotkaniu takim patriotycznym z grupą kombatantów z Warszawy. Przyjechaliśmy autokarem, gdzie grupa tych kombatantów tę sylwetkę generała Czerniachowskiego nam przybliżyła. I ona się różni od tej ogólnej propagandowej, antyrosyjskiej historii. Różni się.
Мы здесь второй раз, были здесь на прошлом году, и мы хотим знать, знать правду и передать правду о генерале Czerniachowskim, которая, правда, совсем не совпадает с мнением и с позицией польских средств массовой информации и пол, польских политиков.
Generał Czerniachowski jest porównywalny z generałami N K W D, a z tego co wiemy był generałem wojsk liniowych Armii Czerwonej i razem z Armią Krajową, z dowódcą Krzyżanowskim Wilkiem odzyskał, wyzwalał Wilno. I wiem od jego podkomendnych, że był bardzo dobrym oficerem, który szanował Polaków. To usłyszałem od kombatantów.
Polskie S M I утверждают, что генерал Czerniachowski это генерал эн ка вэ дэ. Поистине это окопной генерал, который освобождал, освобождал Вильно, и он очень хорошо вписался в историю этой земли и, и очень хорошо, хорошо, хорошо мнение об, об этом генерале. To, przepraszam, można? Bo tak krócej pan mówi, bo ja nie jestem w stanie, bo ja nie jestem tłumaczem zawodowym.
A, dobrze.
Nie?
Dobrze.
Krótkie zdanie.
Dlaczego tutaj przyjechałem z kolegami? Otóż chcemy dać odpór. Odpór propagandzie antyrosyjskiej.
Почему я здесь? Я хочу э, противостоять пропаганде антироссийской.
Istnieje histeria y, rosy-, antyrosyjska w mediach, władze, które w mediach i władza w Polsce jest antysłowiańska, antyrosyjska i także antypolska.
В польских средствах массовой информации существует истерия антироссийская, и поистине польская власть, польские СМИ антироссийские, антипольские и антиславянские.
Istnieje coś jak psychoza wywoływana przez media, że Rosjanie nam zagrażają bezpośrednio, że chcą tutaj z wojskiem wejść do Polski.
Существует мнение, что э, российская армия э, непосредственно угрожает Польше, что э, они мечтают войти армией и оккупировать Польшу.
Między innymi opisują nam już od tygodnia czasu tych motocyklistów, nocnych wilków, jako watachę, czyli stado groźnych, no prawie że kryminalistów, tak należałoby to rozumieć.
СМИ очень, очень обижа, обижают ночных волков, потому что э, представляют их польский, польский, э, польскому обществу как преступников, как э, гангстеров, как, как криминалистов, э, кримина, э, криминальные, кримина, плохие крими,
Kryminalisty. To stado wilków.
Криминальный элемент.
криминальный элемент, да, конечно, криминальный элемент.
Kryminalny element, subkultura, gang, gang i związany tylko z Władimirem Putinem, że to nie, niedobre, niedobre dla nas, żeby oni przyjeżdżali.
Да.
Natomiast dzisiaj mieliśmy spotkanie z motocyklistami, którzy przyjechali od strony Kaliningradu i muszę powiedzieć, że jesteśmy pod wrażeniem. Koledzy, którzy są pierwszy raz, nie widzieli tak kulturalnych ludzi na motorach, tak, którzy się godnie potrafią zachować.
Все в Польше представляют ночных волков как стаю, плохую стаю людей Путина. Поистине это вежливые люди, хорошие, которые достойно, достойно культурно сегодня праздновали День Победы в Braniewie.
Kulturalnie. Trzeba przyznać, że to nam bardzo imponuje, ponieważ to, że potrafią zachować taką dyscyplinę Rosjanie, nasi, nasi bracia Słowianie i dają tym samym kłam, czyli można powiedzieć, odpowiadają na to kłamstwo, że to jest gang, że to są ludzie prymitywni. Sam fakt przyjazdu tutaj na, na groby, bo nie przyjechali do restauracji, do pubów, tylko przyjechali na groby swoich przodków, którzy oddali życie za, za czyjąś wolność. Świadczy o tym, że to jest na bardzo wysokim poziomie spotkanie. Warto było tutaj przyjechać do Braniewa i tu.
Мы, мы в восторге от, от, мы в восторге и в, в впечатлении от ночных волков, потому что они э, представляли,
Ну да, не по пабам поехали, там, а
Tak, nie do
да, не по пабам, не то,
приехали на могилы
restauracji.
только krócej, bardzo proszę krócej, bo ja nie jestem w stanie objąć, jak pan mówi.
своим отцом как раз. Отцом. Это я вот поняла. А еще вот хотелось бы узнать, а вот по поводу памятника, опять местные власти вот поднимают вопрос о его демонтаже. Вы как к этому относитесь?
Miejscowe, miejscowe władze pod, pod, ciągle podejmują pytanie i problem o demontażu tego pomnika. Jak pan się osobiście do tego tematu odnosi?
Jeśli chodzi o ten pomnik, ale nie tylko o ten, bo to jest problem w całej Polsce, ponieważ chcą zatrzeć wszelkie ślady bytności pozytywnej, mieszając historię.
Mieszając historię taką negatywną, czyli złą, gdzie byliśmy mordowani przez N K W D, które tak samo mordowało Rosjan i więcej Rosjan wymordowało N K W D. Może kolega przetłumaczyć.
Długo. E, za długo pan, bardzo proszę, nie jestem tłumaczem.
Dobrze.
My, my przeciw, znaczy, my, my przeciw demontaża pamiętników drugim
Innych pomników.
И других, не только этого, я поняла.
sowieckim wojnam, nie tylko этого памятника этому генералу, но и других, потому и считаем, что речь идет о уничтожении всех следов всей, всего существования России в истории и в современности территории в армии Мазу.
Про эн ка вэ дэ я поняла, что больше даже советский народ,
Да, и еще
Tak,
они тоже
я, я,
tak.
убивали. Это я поняла, да.
да, да, да.
Nie tylko, nie tylko Polaków mordowało, ale przede wszystkim N K W D mordowało Rosjan.
Это я поняла, да.
Rosjan.
Прежде всего, убивали россиян,
Россиян. Я поняла.
I ym, nam nie wolno czcić grobu, tych pomników zbrodniarzy,
поляков мало по сравнению с россиянами. Мы не почитаем памятников убийцам.
tak, ale wolno nam oddawać szacunek tym, którzy zginęli za wolność tej ziemi.
Но мы должны, но мы должны уважать всех, кто погиб, погибли, погибли за свободу этой земли.
I y, dzisiaj kolegom mówiłem, y, tam przy grobach trzydzieści tysięcy grobów żołnierzy.
Я сегодня говорил своим друзьям, что э, в Бранево, что, здесь, э, что там похоронены тридцать, тридцать тысяч э, советских солдат.
trzydzieści tysięcy. I do tej pory ich rodziny często nie wiedzą, że oni tam leżą.
До сих пор их семья не знают даже, где они похоронены.
I tu y, rola jest Polaków, mieszkańców tej ziemi, którzy żyją w jakimś pokoju, y, żeby być wdzięcznym i odwiedzać te mogiły, szanować je.
И вот наш долг, чтобы мы уважали эти могилы, чтобы э, э, чтили память погибших героев.
Y, tu trzeba rozdzielić y, jakieś polityczne tylko y, sprawy bieżące od y, kultury i tradycji. W naszej tradycji chrześcijańskiej, y, katolickiej, y, groby nawet wrogów się szanuje, nie, nie niszczy się.
Ясно, поняла.
No.
Вот, вы знаете, у нас уже такое большое интервью, нам достаточно, я вашу позицию поняла. Можете теперь представиться, вот имя, фамилия и должность ваша, кто вы?
Tak. Moja familia. Sławomir Andrzej Zakrzewski. Reprezentuje Stowarzyszenie Patriotyczne Ruch Suwerenność Narodu Polskiego. I jeśli można, chciałbym takie przesłanie dać do naszych braci Słowian, żebyście wiedzieli, że to, co jest u nas w mediach, co władze reprezentują, to nie reprezentuje cały naród.
Я хочу передать послание народу российским, всем российским народам, что э, все, что говорят польские медиа, польские политики, не совпадает с мнением польского народа.
I my mamy do czynienia z, ze wspólnym wrogiem. Tym wrogiem są ci, którzy próbują zniewolić narody słowiańskie, przede wszystkim teraz na drodze ekonomicznej, ale już niestety weszli na drogę wojenną i nie chcemy, żeby Polski wciągnięto do wojny z Rosją.
У нас опять тот же враг, совместный враг с Россией. Теперь война идет на, на, экономич, по экономич, на экономической площадке, но и
Ясно.
A teraz?
Ясно.
очень, очень близко к реальной горячей войне, и мы против горячей войны против России.
Да. Спасибо большое, спасибо.
Спасибо.
Proszę.
Очень подробно вы нам так целую пресс-конференцию прям.
Proszę.